Yo, elfy, tutaj Olga i witam was w symulatorze bycia mamą. W tej grze chodzi o to, żebyśmy mogli wychować naszego potomka, pięknego, rudego chłopczyka. O mój Boże, czy to jest Ed Sheeran?
Girl, you know I want your love.
Nie wiadomo, może będzie. Pewnie zależy to od tego właśnie, czy będziemy traktować go z empatią, z miłością, wiecie, on się tak pięknie będzie rozwijał pod naszymi skrzydłami, albo troszeczkę może gorzej, ponieważ tutaj jest na przykład wybór, gdzie powinniśmy położyć naszego tutaj chłopczyka. W sumie nazwijmy go jakoś, niech będzie Ed Sheeran, pasuje wam, pasuje wam. Dobra, gdzie możemy położyć naszego Eda? W um, pudełku, albo możemy to zrobić w kołysce. Proponuję najpierw wczuć się w taką, wiecie, dobrą, kochającą mamusię. E, będziemy go wspierać, będziemy go kochać. Proszę bardzo, połóżmy go w kołysce. Śliczny Ed Sheeran, ja już słyszę te piękne, słuchajcie, tak, tak, te wszystkie piękne piosenki, które on już wyda w dorosłości. I teraz mamy do wyboru położenie jakiejś tapety na jego ściany w pokoju. Mogą to być albo pieski, albo kotki, albo mogą to być rzeczy, które na pewno sprawią, że będzie miał koszmary. Ho, ho, ho. Może spróbujmy z kotami? Urocze, bardzo ładne. W ogóle tutaj mamy jakieś trzy wskaźniki, zobaczcie. I chyba inteligencję, miłość albo sprawiedliwość, coś takiego. Nie mam, to, nie mam pojęcia, co to znaczy o to, ale pewnie się przekonamy. Okej, ale teraz cicho, ponieważ nasz Ed musi jakoś zasnąć. I możemy włączyć mu lampkę. Możemy um, podpalić mu pokój z jakiegoś powodu, okej. Mam nadzieję, że to jest po prostu kwestia małego ogniska, a nie podpalenia całego domu. Albo możemy sprawić, żeby cały pokój był ciemny i nie zapalimy mu żadnego światła. Proponuję um, może zapalić mu po prostu światło. I cudownie, zobaczcie, jest nasz mały Ed mega szczęśliwy. Mam nadzieję, że zaczynasz już tutaj mieć ten muzyczny umysł, bo jak nie, Bo jak nie, to w kolejnej historii będziemy troszeczkę bardziej niemiłe. Um, czy powinnyśmy tutaj ogarnąć jego pieluchę? Jest to zbyt drogie. Możemy również użyć dżina od pieluch, cokolwiek to oznacza, albo po prostu zwykłych pieluch, um, aha, czyli takich zmiennych, czyli wiecie, eko i w ogóle. A po prostu, no zróbmy to. Czemu ty jesteś... Hej! Hej, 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 hej! Kochanie, ty w ogóle powinieneś być wdzięczny, że ja ci też zmieniam pieluchę, okej? Inna opcja to było, że to jest zbyt drogie, także o czym tutaj, z czego to był ten płacz, okej? Jak powinniśmy w ogóle go nazwać? Yy, tak jak jest nasz ulubiony kolor, yy, taka jaka jest nasza ulubiona przekąska, albo tak jak jest nasza ulubiona marka ubrań. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ed, Ed i Eddie. Może to być, ale tutaj nie ma kreskówki. Albo się chłopak będzie nazywał, nie wiem, Orange, pomarańcza na przykład, albo będzie się nazywał Cheetosy. Też byśmy nie chcieli, żeby się nazywał Cheetosy, nie wiem, Lay's albo coś takiego. Albo może nazywać się H and M. Jezu, wyobrażacie sobie w szkole, tutaj wiecie, pisze, o tutaj Julka, jeden Julka, um, inna tam Marysia. Hej, Reserved!
Nie no, słuchajcie, weźmy kolor, weźmy kolor, niech będzie orange. No i też mu się nie podoba? Co ci się nie podoba? Wiecie co, to jest tak wymagające dziecko, ja nigdy nie przypuszczałam, że ono będzie płakać tak naprawdę o nic. Kolejny z wyborów, mamusia chce wyjść. Możemy albo zadzwonić po opiekunkę, albo żebyś został z ojcem, albo w ogóle zostawić go, niech tam się siedzi sam, niech się bawi. E, wiecie co, po coś ten ojciec jest, więc o, dziecko się cieszy, wspaniale, tylko nie dostało żadnej miłości z jakiegoś powodu. Ciekawe, jaki to jest tatuś, ponieważ jeszcze go tutaj nie widzieliśmy. Moi drodzy, w miłości, empatii, zrozumieniu przeżyliśmy nasz pierwszy roczek, więc teraz możemy wybrać mu prezent na urodziny. Niestety tutaj trzeba reklamę, a jak wiecie, reklamy my niezbyt, to jakoś nie jest moja ym, ulubiona rzecz, więc weźmy sobie zwykłego miśka. On i tak jest trochę przerażający, jeżeli mam um, dać swoją opinię. Wiem, o którą nikt nie prosił, ale przemilczmy to. Okej, czyli tutaj jest jeszcze um, wersja a kustomizowania pokoju, słuchajcie. Czy to było to pudełko, o którym było na początku, że możemy go włożyć albo do kołyski, albo do pudełka? Ciekawe, ciekawe, dobrze. W takim razie później sobie ogarniemy um, wersję pudełkową, ponieważ ja chcę zrobić jeszcze taki, wiecie, historię bardzo niekochanego dziecka, ale to już później, to już przemilczmy, to już może nie będziecie oglądać, żeby nie widzieć tej strony mnie. I to będzie drugi roczek? Chyba tak. O nie, dziecko mi płacze. Albo możemy dać mu musztardę, albo ketchup, albo mleko. Nie, nie, nie. Na początku jesteśmy kochane, na początku jesteśmy miłe, dopiero później będziemy się mścić. Co teraz? O, musimy go nauczyć jakiegoś wyrazu. Moje, nie, albo dzień dobry. W sumie no, cześć ogólnie. Weźmy nie. E O co ci chodzi? Ja cię próbuję tutaj... Hej! Ja cię próbuję nauczyć, żeby cię nie popychali w szkole, żebyś potrafił powiedzieć nie. A tu co to? On znowu płacze? I znowu płacze! No co się dzieje? Możemy albo sprawdzić pieluchę, albo dać mu trochę pieniędzy, albo możemy go zlać w tyłek. Nie, nie, nie. Tutaj na kanale Gaenali nie wspieramy przemocy, no chyba że um, później, ale sprawdź mu na razie pieluszkę, znowu jesteś zadowolony. Wiecie co, bardzo mi się nie podoba, jak bardzo szybko zmieniają się te wskaźniki. Na początku jest super świetnie, że oho, ho, ho, wspaniale i nagle pach, on nie ma miłości, um, jego tutaj inteligencja też nie jest za bardzo wysoka, mam nadzieję, że to się później wszystko zmieni, prawda? O, i teraz uczy się raczkować. Jak możemy mu pomóc? Możemy go po prostu pacnąć, żeby się przewrócił, zignorować albo go wspierać. No to wspierajmy go, proszę bardzo, naucz się. Gratulacje, ale dzidzia łazi, pięk... O. Um, wysprzątamy go niedelikatnie, albo, um, albo użyjemy gaśnicy. A, no dobra, obiecałam wam i sobie, że ten, ta historia będzie a, z miłością. Uuu! Uuu. Ej, ja nie wiedziałam, że nasza mama jest czarodziejką. To zmienia postać rzeczy, moi drodzy. Wspaniale. Mam nadzieję, że ty będziesz miał jakieś fajne supermoce, a nie jakieś beznadziejne. I teraz potrzebujesz jakichś nowych ubrań. Spoko, możemy go w Supergaja przebrać, w Batmana, albo żeby był e, po prostu brudny. Nie no, e, Batman? Nie, niech będzie Superman.
Okej. Nie wiem, dlaczego Superman zabrał mu troszeczkę inteligencji. Nie wiem, co to może oznaczać, ale przemilczmy to, okej? Okay? Zobacz, mamo, ja tańczę. Przestań, ale ładnie. Czy ja muszę kłamać? Dzieciom się kłamie, prawda? Jak dziecko pokazuje swój obrazek, to się mówi, wow, ale cudownie. Eee, on ma dwa lata, dobra, wspaniale, ale sobie radzisz. O nie, ta mama tańczy z nim. O mój Boże, to jest tego typu rodzina, w porządku. Um, co dalej, co dalej? Oho, idziemy na jakąś tutaj, um, na jakąś przygodę i możemy pójść do przygody do sklepu, do zoo albo do kasyna? W porządku, okej, okej, pójdźmy do zoo, miejmy a, wspaniałe doświadczenia, wspomnienia, jak, jakie nasze dzieciństwo było e, miłe, kochane i cudowne. I teraz dziecko się na nas wkurzyło. Wiecie co, no powiem wam szczerze, ono nie wygląda za bardzo wkurzone, więc nie wiem, o co chodzi, ale możemy albo go uspokoić, albo się na niego wydrzeć, albo zignorować. Nie, nie, no spokojnie. Na... O. Um, okej, jakoś mu sprawiedliwość wyrosła, tylko wciąż ta miłość jest taka, zobaczcie, nie do końca a, wypracowana, troszeczkę się o to martwię. A tutaj są jego urodziny. Jaki prezent możemy mu dać? Czy możemy mu dać książki, czy możemy mu dać słodycze, czy możemy mu dać zabawki? Dajmy mu książki, niech będzie mądre. No dobra, daliśmy mu książki, ale co, moi drodzy, z instrumentami? Przecież on ma wyrosnąć na wspaniałego muzyka, a ja na razie tutaj nie widzę, żeby to się zadziało, tak? Aha, i ono teraz się bawi w śmieciach. Jejku, dlaczego dzieci są takie? Dlaczego dzieci się tak zachowują? A możemy go albo zatrzymać, albo powiedzieć, dlaczego to jest, no, no, no niefajne, tak? Albo możemy go zlać. Nie, przemoc, antyprzemoc tutaj. Powiedz mu, dlaczego to jest bez sensu. Słuchaj, no nie powinieneś bawić się w śmieciach, bo śmieci śmierdzą, tak? Czy też chcesz śmierdzieć? O mój Boże. A, nie, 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 weź, no i co zrobiłeś? Zobacz, mamo, jestem raperem. Nie, nie, weźcie, nie. Mm. Albo może, o Jezu, ale super, nie, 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 czekajcie, on miał być Edem Sheeranem, a nie sześćdziesiąt dziewięciem, okej? Nie, nie możemy go za to e, powiedzieć mu super. Eee, no dobra, ale super, kochanie. Gratulacje. Oj, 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 no tutaj się tego spodziewaliśmy, tak? No kto by chciał zostać sześćdziesiąt dziewięciem? O, zaraz mama go... Zaraz mama go na łyso obwitoli. I się skończy. O Boże. Słuchajcie. Tu się dzieją takie rzeczy, jakie się dzieją, tak? Co to ma być? Możemy mu włożyć y, chyba doniczkę na głowę albo kapelusz. Dobra, daj mu kapelusz. Wygląda teraz, jakby miał czterdzieści pięć lat i na imię Andrzej, ale okej, tak, tak też może to wyglądać. Dziecko myśli, że lodówka to mamusia. Boże, dlaczego ono takie jest? Ja się tak starałam. Moje całe życie było poświęcone. Zrzuciłam pracę, rzuciłam męża, żeby tylko to dziecko wychowywać. A ono serio myśli, że lodówka to ja? Jest w porządku, możemy im powiedzieć prawdę i albo możemy się ubrać tak jak lodówka.
Kto by się ubrał jak lodówka, okej? Powiedzmy mu prawdę. O, słuchajcie, tutaj mi się to podoba. Nie, znaczy podoba mi się, ponieważ to jest napisane, że y, dziecko potrzebuje muzyki, aby zasnąć. I co możemy mu tutaj włączyć? I ja już się cieszę, ponieważ myślę, o, będzie pop, będzie super, będzie Ed Sheeran. I może, ale no niestety nie ma takiej opcji, ponieważ jest tylko death metal, klasyczny albo gangsta rap. Nie, nie robimy z niego sześćdziesiąt dziewięć, okej? Gaenali, weź tą myśl w ogóle, zabierz stąd. Klasyczna. Niech będzie Mozart i tego typu rzeczy. Dlaczego mu miłość cały czas nie rośnie? Przecież ja go kocham, przecież jak ja się wyrozumiale do niego odzywam. Dziecko jest głodne, co mu, dasz mu do jedzenia? Czekoladę, dobrą tutaj dietę zbalansowaną albo tylko mleko. Zbalansowaną dietę. O, miłość wzrasta, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dziecko bawi się twoimi kluczykami od samochodu. Co robisz? Pójdę. Aha, że pójdziesz do pracy, po prostu nie zabierzesz mu tych kluczyków, wytyfy. Możesz je po prostu wziąć albo dać mu e, za kluczyki słodycze. Dobra, daj mu za... Daj... Słuchaj, to jest trade offer. Ja ci daję e, słodycze, ty mi dajesz kluczyki i wszyscy są: czemu ryczysz? Czemu płaczesz? Przecież daję ci słodycze! Jezus Maria, czy wy możecie tutaj zauważyć, że ja nie rozumiem dzieci? Dziecko jest y, samotne, co zrobisz? Mogę się z nim pobawić, mogę zostawić go w jego pokoju, albo mogę nauczyć go jakichś nowych rzeczy. Pobawmy się z nim. Będzie miłość. A, okej. Nie kochamy go w ogóle. Już ma trzy latka, słuchajcie, i z tego, co na razie widzę, zamienia się w jakiegoś sześćdziesiąt dziewięć, będzie rapował, będzie myślał, że mamusia jest lodówką. Co czeka nas w przyszłości? Jak to będzie dalej wyglądać? Nie no, też jest kowbojem, zapomniałam kompletnie o tym, że mama go zrobiła mu taką fryzurę, jaką mu zrobiła, tak? Kiedy dziecko powinno się zdrzemnąć? Wtedy, kiedy będą chciały, a wtedy, kiedy będzie ustalone, wtedy, kiedy będą, kiedy dziecko będzie zmęczone. Wtedy, kiedy będzie ustalone. Ma, dokładnie, dziękuję bardzo. Troszeczkę mu na... Troszeczkę inteligencja mu wzrosła, ale nic poza tym. Dziecko się uczy korzystać z toalety i wydarzył się wypadek. Możemy go wspierać, możemy na niego nakrzyczeć, możemy po prostu to wyczyścić. Nie no, wspierajmy go. Wspierajmy go w jego życiu. Ile on tutaj będzie miał lat? Ja mam nadzieję, że tutaj to nie będzie trwało lata świetlne i w ogóle, ponieważ ja chcę najlepsze się dowiedzieć, na co to wyrośnie. Aha, dziecko nauczyło się też A B C. Okej, możemy mu pogratulować, możemy to zignorować, albo możemy zaśpiewać z nimi. Zaśpiewajmy z nimi. Miłość, wspaniale, miłość się em, zwiększa, o to mi chodziło. Ej, słuchajcie, bo ja tutaj sprawdziłam i to dziecko okazuje się, że może mieć osiemnaście lat, a my jesteśmy dopiero na piątym roku, levelu, tak jakby. I um, no dobra, dojdę, dojdę do tego osiemnastego roku życia, zobaczymy, zobaczymy. Na razie mamy tutaj wybory takie jak, czy istnieje Mikołaj? Czy Mikołaj istnieje? Tak, nie, nic nie istnieje, skarbie. Nie no, istnieje, czekaj, ale ty już masz pięć lat. Nie istnieje. O, to dobrze wybraliśmy, gratulacje, gratulacje, Gaenali. Gratulacje, Gaenali, bardzo ładnie. Moi drodzy, jest sprawa. Co powinniśmy zrobić, kiedy nasze dziecko jest prześladowane w przedszkolu? Możemy albo nauczyć go karate, albo całe w ogóle to zignorować, albo nakrzyczeć na em, nauczyciela. I ja nie widzę, jakakolwiek opcja jest zła, tak? Możemy brać albo złą, albo gorszą.
Może nauczmy go karate. I to była dobra opcja? Okej, słuchajcie, jak, jak dziecko przyjdzie i nie wiem, zabierze mu kredkę, to walnie go w łeb i daj, no to się skończy. Gratulacje, to jest cudowne wybory w tym życiu. Wow. Um, moi drodzy, to jest kolejny bardzo dziwny wybór, ponieważ nasze dziecko zaczęło właśnie uderzać głową o ścianę. No czasami się zdarza, okej, no, ale co jest dziwne, możemy albo mu dać klapsa, albo zrobić to samo, czyli również uderzać naszą głową o ścianę, albo możemy się patrzeć i klaskać. Ponownie, który z tych wyborów mam wybrać? Um, nie damy mu klapsa, ponieważ tak jak wcześniej mówiłam, tak? No nie możemy też się patrzeć, ale ładnie dziecko robi, gratulacje. Możemy po prostu też uderzać naszą głową o ścianę. I to chyba nie o to chodziło, chyba to nie był najlepszy wybór, ale nie widziałam lepszego, okej? No i jest odwieczne pytanie, czy powinniśmy mu powiedzieć prawdę, skąd pochodzą dzieci? Możemy wybrać albo, że wiecie, bocian nie przynosi i w ogóle pszczółki, albo storks, nawet nie wiem co to jest, ale kolejne zwierzę, które je przynosi, albo po prostu powiemy mu, kiedy jesteś już, kiedy będziesz już starszy. Eee, powiem mu, kiedy będziesz starszy. No i czemu płaczesz? Nie chcesz na razie tego wiedzieć, jesteś za mały, mój drogi. Nasze dziecko w wieku siedmiu lat zaczęło przeklinać. Możemy albo na niego nakrzyczeć, albo dać mu klapsa, albo po prostu oszaleć. I znowu, czy nie ma jakiejś lepszej opcji? Naprawdę, czy nie możemy powiedzieć, ej, może to nie jest najlepszy pomysł? Yy, nakrzyczmy na niego. Oj, to najwyraźniej był najlepszy wybór. W porządku? No dobra, mamy troszeczkę pieniędzy, nasze dziecko ma lat osiem. Co możemy kupić za to, co udało nam się... O, co udało nam się zebrać. Zobaczcie, tutaj wygląda jak jakiś taki, nie wiem, um, Pikachu czy coś, a jak nałożymy na niego, to wygląda jak ser. Wytyfy. Weźmy sobie po prostu, o, Pikachuwy. Wspaniale, czy ty będziesz ładnie z tym wyglądał? No dobra, zróbmy z niego Pikachu, cudownie. Jeżeli chodzi o pokój, to możemy coś kupić fajnego. E, możemy mu zrobić... Uch, możemy mu zrobić ścianę w klauny z jakiegoś powodu. A tutaj są jeszcze... Nie odblokowaliśmy niektórych rzeczy, ponieważ jeszcze jest tutaj nasze dziecko za małe. No dobra, moi drodzy, tutaj się zatrzymamy, ponieważ nie chcę, żeby ten odcinek był za długi, żeby was zanudził, ale koniecznie możecie dać mi znać w komentarzach oraz łapką w górę, czy chcecie, abyśmy dalej żyli z naszym tutaj młodym mężczyzną i zobaczyli, jak się rozwija. Mam nadzieję, że wam się podobało, że macie bardzo, bardzo, bardzo miły dzień i co, do kolejnego zobaczenia. Cześć!